Skurwysynie bobrze!
Mogę prosić o ziemniaczka, mamo świnko?
Jeszcze nie ugotowane, tato świnko.
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Jesteś głodny, tatusiu?
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Rób salto, Kiemon!
Proszę o uwagę.
O kurwa! O kurwa!
Skurwysynie bobrze! O ty chuju bobrze! Kurwa, bober!
Uwaga, bo kamera idzie w ruch. Sukienki do góry. Jeszcze wyżej, bo nie widać.
Nie żyjesz. Jak myślisz, gnojku, ile mi jeszcze zostało?
Czego zostało?
Naboju!
Błagam cię, nie strzelaj.
Nie żyjesz i ja zadecyduję, kiedy to się stanie. Jeśli choćby pomyślisz, żeby skrzywdzić dziewczynkę, znajdę cię i zabiję.
Zabiję też twoją żonę, matkę, babkę, prababkę, dziadka.
Nie mam dziadka.
To pradziadka, a potem spalę twój dom, rozumiesz?
Mieszkam w bloku.
A więc ucierpią niewinni. Jak się nazywasz?
Jan Nowak.
Zabiję wszystkich Nowaków w Polsce. Jeśli jeszcze raz cię tu zobaczę, zabiję wszystkich na literę N.
Nazwisko.
Jakiej chcesz kawy?
Jacobs.
Nie pana pytam.
Nazwisko.
Jacobs.
A może zbożową z bromem?
Zbożową może jeszcze gdzieś znajdę, ale bromu nie ma.
Słuchaj pan.
Jacobs, Jacobs, Jacobs.
Rozumiem, że jeśli nie dostarczymy panu kawy, odmówi pan zeznań.
Nie ma zbożowej.
No to zacznijmy od początku.
Jacobs.
Jacobs dla wszystkich.
Dla przyjaciół Pedros.
Pedrosa nie mam.
Nazywa się pan Pedros.
Jacobs.
Na imię ma pan Jacobs, a na nazwisko Pedros.
Jacobs.
Słuchaj, jeszcze raz powiesz Jacobs, a walnę cię pałą. Nazwisko.
Zdecydowałeś się?
Jacobs. Nikt cię nie pytał. Nazwisko.
Ja.
Nie mamy Jakobsa. Mamy Cibo, Neskę i Lawatce.
Pytam po raz ostatni.
Ja też.
Proszę łaskawie podać nazwisko.
Jakobson.
Jakobson Pedros. Połknąłeś węża.
Nie. Tylko nie chcę dostać pałą.
To będzie długa wycieczka. Dasz radę?
What do you think you doing, you black magic fatherfucker?
Dobrze. Wszyscy gotowi?
Zamknij się, rasistowski zwierzęciu!
Ui, wygram!
W dupę!
Ale ja wygram!
Ha, ha, ha.
Spierdalaj, cwelu!
Pepo, wygraliśmy wyścig.
Dobra, zamknij kurwa ten pysk! Nie obrażaj mnie kurwa, bo jesteś kurwa takim samym śmieciem kurwa jak ta twoja laska kurwa. Zjebana kurwa, w chuj.
Pogarszasz swoją sytuację. Łysa pało!
Że dziękujemy i zapraszamy.
Jaki kurwa koniec?